W projekcie Zawodowo w przyszłość razem z gminą Wrocław przygotowaliśmy szereg działań skierowanych do uczniów pięciu wrocławskich szkół zawodowych i branżowych. Na wiosnę, a także w okresie wakacyjnym uczniowie realizowali staże uczniowskie w dolnośląskich firmach na kierunkach związanych z nauczanym zawodem. Dzięki temu przybliżamy im rynek pracy aglomeracji wrocławskiej, a także wyposażamy ich w konkretną wiedzę.
Jesteśmy w Arenie 27, klubie gamingowym we Wrocławiu na środku rynku. Prowadzimy tutaj praktyki dla uczniów wrocławskich techników we współpracy z Agencją Rozwoju Aglomeracji Wrocławskiej, którzy to przyszli do nas uczyć się, może nie konkretnie zawodu e-sportowego, natomiast rzeczy związanych z tym wszystkim, bo nie ograniczamy się tylko do budowy komputera, ale również rozszerzamy to na administrację serwerów, ogarnianie oprogramowania, ale co najważniejsze, uczymy ich, jak stworzyć dobry turniej e-sportowy, żeby mogli w przyszłości zająć się być może właśnie taką działką biznesu. W tym momencie jest szesnastka praktykantów, sumarycznie przewinęło się przez nasze progi ich 20.
O praktykach tutaj dowiedziałem się za sprawą pani pedagog, która na lekcji zawodowych przyszła do nas i nam powiedziała razem z dyrektorem o projekcie całym, który wymyślił ARAW. Tutaj w Arenie 27 zajmuję się głównie montowaniem filmów promocyjnych oraz administrowaniem przyszłych turniejów gamingowych.
7. Najbardziej podoba mi się taki luźna atmosfera przede wszystkim. Zajmuję się obsługą klienta, administrowaniem oprogramowania tutaj i administrowaniem problemów technicznych klientów. Zdobyłem tutaj doświadczenie i również dostaję za to pieniądze. Jest to dofinansowane przez Unię Europejską, także przyjemne z pożytecznym.
Staże i praktyki głównie mają wypracowywać kontekst związany z właściwym sposobem myślenia oraz właściwym procesem komunikowania. Wykorzystujemy narzędzia, jakimi są klocki, dlatego że mamy doświadczenie w pracy z klockami ponad 30 tysięcy godzin. I to dało nam jak gdyby podstawę do tego, żeby rozpoczynać działanie właśnie z tego typu narzędziami.
Podczas tego stażu nauczyliśmy się pracy w grupie i między innymi składaniem takich oto maszyn, które da się zaprogramować i ożywić, na przykład poprzez wprowadzenie je w ruch albo wykonywaniem dodatkowych czynności. Dowiedziałem się o tym stażu od pani prowadzącej doradztwo zawodowe w naszej szkole.
Klocki uczą współpracy i komunikacji z innymi. Składając klocki w grupie, musimy się ze sobą porozumieć i współpracować ze sobą podczas tego składania.
W tej edycji w 40 firmach staż zrealizowało około 170 uczniów. Dzięki temu realizujemy edukacyjny cel Unii Europejskiej dla Dolnego Śląska. Wyposażamy uczniów w wiedzę, a także przybliżamy im warunki pracy na rynku pracy aglomeracji wrocławskiej.